Witam Was bardzo serdecznie. Jesteśmy w gabinecie Moniki Bocian i dzisiaj na tapecie mamy temat stóp.
Dzień dobry. Tak, dokładnie.
Moniu, mamy lato, jest gorąco, tak, odkrywamy nasze stopy, zarówno kobiety, jak i mężczyźni noszą klapki, pokazujemy swoje paznokcie, swoje stopy.
Sezon, stopy, dokładnie.
Powiedz mi, na co zwrócić uwagę, żeby te stopy ładnie wyglądały, żeby można było bez stresu odkryć po prostu te stopy, żeby założyć jakieś sandałki czy klapki. Jak o nie zadbać? Co jest ważne?
To znaczy tak, to jest kwestia tego, czy chcesz zadbać w domu, jeżeli chodzi o pielęgnację, czy w gabinecie.
W gabinecie pokażemy zabieg.
Tak, pokażemy, jak wygląda zabieg pielęgnacji całych stóp.
Tak.
Oczywiście musimy pamiętać o tym, że stopy są jak gdyby jedną z najważniejszych części naszego ciała, ponieważ one nas noszą.
Noszą, tak jest.
Więc bardzo dużo osób ma różne problemy ze stopami. Bardzo często też ludzie się wstydzą przyjść z problemami, nie wiem, odcisków, popękanych pięt, może wrastające paznokcie bardziej, ponieważ to boli i jednak tak, jest uciążliwe i szybciej się decydują.
Aha. Boli, tak. I są uciążliwe.
Choć uważam, że coraz więcej już klientek decyduje się na wizytę w gabinecie, dbają regularnie, to jest nie tylko lato, ale też również całym rokiem dbają o te stopy.
No koniecznie.
Jeżeli ktoś ma problemy typu cukrzyca, to jest to zabieg jak gdyby bardzo ważny, bo umiejętnie zrobiony, musi być umiejętnie zrobiony, ponieważ zrobienie jakiejś rany, które mogą się gorzej goić.
Rozumiem. Goić, tak.
Tak, więc jak gdyby panie decydują się na to, żeby zrobić to w gabinecie. Przede wszystkim trzeba pomyśleć o tym, że paznokcie muszą być dobrze obcięte,
Ani za długie, żeby nas nie uwierały w butach, ani za krótkie, żeby nas nie bolały.
ani za długie, ani za krótkie, oczywiście. One muszą być tak gdzieś obcięte do puszka. Dobrze by było, gdyby brzegi były lekko zaokrąglone, ale lekko, bez wycinania ich gdzieś głęboko, aby oczywiście potem nie wrastały, tak, bo wystarczy potem ubrać pełne buty, uderzyć gdzieś stopą i delikatny uraz może spowodować stan zapalny, który spowoduje dalsze jak gdyby dokładnie konsekwencje.
Nie wrastały. Tak. Przykre konsekwencje, jasne.
Musimy pomyśleć o piętach. Panie bardzo często używają tarek różnych w domu, aby nie trzeć pumeksów, aby nie trzeć za mocno pięt, ponieważ przegrzewanie naskórka, takie bardzo intensywne, powoduje, że jak gdyby on się wtedy broni i wytwarza, dokładnie, wytwarza więcej tego naskórka.
Mhm, pumeksów. Tak. I bardziej odbudowuje. Jasne.
Broń Boże, nie ścieramy stóp pod wodą, gdzieś w wannie, bo jak gdyby nie mamy wtedy wyczucia, jak dużo tego możemy zetrzeć.
Jak dużo tego zetrzeć.
W gabinecie robimy to z reguły skalpelem tyle, ile jesteśmy w stanie.
Rozumiem.
Ścinamy, jeżeli jest to na przykład gruba pięta, dużo naskórka gdzieś tam, które tak, dokładnie.
Ktoś długo nie dbał o te stopy.
Albo są też jakieś choroby, które powodują, że dokładnie rogowacenie tych pięt.
Rogowacenie. Mhm.
Musimy zadbać o to, żeby po prostu one nie pękały, bo wtedy jest problem, trzeba robić opatrunki, jest to bolesne bardzo, dokładnie.
Mhm. Bolesne to jest bardzo, tak.
No i na koniec jak gdyby pielęgnacja, czyli kremy, które używamy do pielęgnacji stóp, zabezpieczenie na przykład antygrzybicze.
Mhm.
Jeżeli ktoś, dokładnie, są baseny, ludzie trenują, biegają, więc jak gdyby jest coś takiego jak protekcja tych stóp, można używać preparatów antygrzybiczych ochronnie, tak, dosłownie.
Tak, baseny są otwarte, trzeba uważać. Ochronnie, tak osłonowo.
Jadąc na siłownię, gdzieś tam ściągamy obuwie, nie zawsze mamy klapki, gdzieś tam w szatni możemy stanąć.
Mhm. W szatni, tak.
Są preparaty do psikania, które możemy na przykład sobie zaaplikować i które chronią nasze stopy przed zakażeniem grzybiczym, dokładnie.
Zakażeniem. Jasne.
Mamy takie super pianki, które bardzo polecam, bo jest ciepło i panie nie bardzo lubią jak gdyby używać kremów, ponieważ stopa się ślizga w klapkach.
Stopa się ślizga, tak, a szczególnie jeżeli mamy szpilkę, to wiem po sobie.
Dokładnie. Chwilę trzeba odczekać, aby te stopy, jak gdyby ten krem się wchłonął, więc te pianki są po prostu od kilku lat nam towarzyszą w gabinecie.
Tak. Lekka formuła.
Lekka formuła, bardzo szybko się wchłaniają.
Ale one z aloesem są?
One są z aloesem i są
Mhm.
z oliwą z oliwek na przykład.
Super. Mhm.
Mamy tutaj też właśnie antygrzybicze, mamy też takie nawilżające, ale też do bardzo suchych pięt z mocznikiem, który zmiękcza te stopy, tak, w zależności od tego 5, 10 lub 15% mocznik, tak, w zależności od potrzeby.
Działają. Aha, czyli zmiękcza. Jasne. Jaka jest potrzeba? Dokładnie.
Tak, więc jak gdyby ta pielęgnacja jest bardzo ważna. Są też preparaty antypotne, jest lato, ciepło, dezodoranty oczywiście, są talki, które można stosować też, jeżeli ktoś ma taką potrzebę.
Tak, dezodoranty, talki.
No i do pielęgnacji paznokci różnego rodzaju olejki, do nawilżania tych paznokci, żeby one były jędrne, elastyczne. W przypadku chorób bardzo często one są takie lekko zdrewniałe, te paznokcie im w wieku starszym są coraz bardziej twarde, więc jak gdyby można sobie wsmarowywać preparat i one są bardziej jędrne, elastyczne te paznokcie.
Jasne. Nie pękają wtedy też pewnie.
Dokładnie, nie pękają. No i bardzo ciekawy temat, bardzo często ostatnio u nas jak gdyby się pojawia w gabinecie, to jest onycholiza, który może być zarówno na dłoniach, jak i może być na stopach, wtedy kiedy paznokieć odwarstwia się od łożyska.
A czym to jest spowodowane?
Może to być spowodowane urazem, może być też genetyczne, że gdzieś tam w rodzinie to występowało, ale bardzo często panie gdzieś uderzają i wtedy ten paznokieć robi się pusty, coraz bardziej pusty. Mamy taki preparat, który można sobie aplikować pod paznokieć po to, żeby, jeżeli on nie jest bardzo mocno tam gdzieś ta onycholiza bardzo mocno zaawansowana, to można sobie aplikować pod ten paznokieć i jest duża szansa, że one ładnie się tam zrosną.
Nie wdało się jakieś zagaszenie?
Ale jeżeli jest bardzo jak gdyby zaawansowany ten proces, to mamy takie rozwiązanie dla pań, które chciałyby mieć ładne paznokcie na lato, no to robimy rekonstrukcję paznokci.
Powiem Ci, że to jest rewelacja, bo ja pamiętam kilkanaście lat temu kolega niechcący skoczył mi na stopę i dokładnie miałam dokładnie to, co opisałaś.
Na stopę.
Po prostu ja tego nie wiedziałam i po prostu czułam, że ten paznokieć mnie boli, on mi cały zszedł.
Bardzo często krwiak się robi pod spodem. Nawet.
A było lato i po prostu byłam przerażona.
No. Trzeba też odżywiać wtedy łożysko, żeby jak gdyby on odrósł taki trochę niezmieniony chorobowo, bo bardzo często jak panie zrywają paznokcie, jeżeli wrastają u chirurga, to niestety one nie odrastają takie normalne, równe, gładkie, tylko bardzo często są zdeformowane.
Tak. Równe, gładkie. Tak. Pofałdowane.
No na wrastające paznokcie mamy klamry, także tutaj jak najbardziej polecam nie zrywać paznokcia, absolutnie, dokładnie przyjść do specjalisty, założyć klamrę.
I też wykonujecie te zabiegi. Przyjść do specjalisty.
Jesteśmy w stanie wyprowadzić ten paznokieć naprawdę dobrze i jestem za takim procesem powolnym naprawiania. Tak, dokładnie.
Profesjonalnym, pod okiem specjalisty.
Tak, i to co mówisz o tych krwiakach bardzo często też występuje u osób, które biegają, czyli w momencie, kiedy uderza paznokieć stopa w bucie, tak, o but, ludzie, którzy biegają, ja też biegam, więc bardzo często dużo moich znajomych ma te krwiaki gdzieś tam na tych paznokciach, na tych biegach naszych przeszkodowych, więc jak gdyby bardzo często to jest tak, że ten paznokieć po prostu robi się pusty i jest ta onycholiza, robi się pogłębia.
Tak. O but?
No i zapraszam wtedy na taką rekonstrukcję dla osób, które chcą mieć ten paznokieć latem zrobiony ładnie, z hybrydą, czy też pomalowany, no to jest alternatywa po to, żeby wyglądało ładnie.
A co z mężczyznami? No bo oni też biegają. Co jak im zejdzie paznokieć? Czy rekonstrukcja paznokci męskich?
No myślę, znaczy nie zdarzyła nam się jeszcze rekonstrukcja u panów.
Mhm. No bo też klapek, można odsunąć stopę.
Tak, oczywiście nie zdarzyło nam się chyba jeszcze, żeby pan przyszedł na rekonstrukcję, aczkolwiek nie mówimy nie.
Jasne.
Jeżeli panie mogą, panów bardzo mile tak Panowie też goszczą w naszych gabinetach, w naszym gabinecie coraz więcej jak gdyby jest ludzi, którzy chcą przyjść na te stopy, dbają, panowie dbają o stopy, tak, więc przestają się wstydzić.
Dlaczego nie? Chcą zadbać. Fajnie, dobrze wiedzieć.
Czasami jest to podyktowane jakimiś problemami typu pięty czy coś tam boli, ale wtedy już jak gdyby tak, przychodzą i regularne te wizyty są dosyć.
Przeszkadza?
Bardzo mnie to cieszy, bo uważam, że to nie jest zabieg tylko dla kobiet.
Absolutnie. Uważam wręcz, że to jest wymóg, aby nasze dłonie, stopy czy chociażby nasz uśmiech, żeby po prostu był zdrowy, prawda?
Tak, dokładnie.
To nie musi być, nie wiem, top jakiś tam, wszystko najpiękniejsze, ale niech będzie zadbane i zdrowe.
Mhm. Oczywiście. Tak jak dbamy o twarz, tak powinniśmy dbać o stopy, o dłonie i każdą część ciała, a myślę, że te stopy są bardzo ważne i u mężczyzn, którzy pracują czasami 12 godzin w obuwiu jakimś tam w ciężkich warunkach, tak, czy kobiety, więc dokładnie, tak, więc te stopy są jak gdyby bardzo ważne dla każdego, uważam, nie?
Czy kobiety też? Fryzjerki, które stoją, prawda? Okej. W takim razie nie pozostaje mi nic innego, jak poddać się profesjonalnemu zabiegowi w waszym gabinecie i sprawić sobie piękne stópki.
Tak. Zapraszam. Dokładnie, zapraszam na stopy.
Okej. W takim razie przechodzimy do gabinetu.
Tak.
Witam Cię, Julka.
Witam.
Witam w waszym gabinecie. Czy mogłabyś nam opowiedzieć, na czym polega zabieg pedikiru w salonie kosmetycznym?
Mhm. Jest to pielęgnacja przede wszystkim pięt, spodów, paznokci, zrobienie też hybrydy czy pomalowanie zwykłym jakimś lakierem.
Czyli kompleksowo.
Tak.
Kompleksowo, okej. Jacy pacjenci, klienci trafiają do Was najczęściej? Z odciskami, pękającymi piętami? Co się najczęściej, że tak powiem, u ludzi dzieje takiego kłopotliwego ze stopami wśród Twoich klientów?
Mhm. Najczęściej są to raczej takie nagniotki, czyli takie twarde miejsca spowodowane dużym naciskiem ogólnie ciała.
Rozumiem, w trakcie jakieś obuwie jakieś niewygodne.
Czyli tak. Mhm.
Ja mam niestety taki jeden defekt na palcu, spowodowany jednorazowym założeniem butów. Naprawdę to miało miejsce 2 lata temu i do dzisiaj tutaj mam takiego nieszczęśliwego, nie wiem jak to nazwać, jakiegoś odciska.
Mhm. Mhm.
I faktycznie jakiś odcisk, przepraszam. Także no, walczę z tym, jest to dosyć kłopotliwe i cieszę się, że będę mogła dzisiaj mieć u Ciebie taki profesjonalny zabieg. Staram się gdzieś tam w domu oczywiście kremować stopy, peelingować je, ale myślę, że samodzielnie nie jestem w stanie nawet po prostu do nich tak fachowo dotrzeć.
Mhm.
No to super, czyli najpierw moczymy stopy.
Tak.
Ile czasu?
Tak, najpierw moczymy stopy, no, maksymalnie 10 minut myślę, że wystarczy.
Okej.
Tak, potem przejdziemy właśnie do spodów, czyli zrobimy pięty, sprawdzimy, czy jest tam coś do wycięcia skalpelem.
Dobrze.
Potem opracujemy frezarką i przejdziemy po prostu do paznokci dalej.
Dobrze. Powiedz mi, moczę nogi w czym?
To jest akurat taki koncentrat. On jest na bazie różnych olejków w celu zmiękczenia, tak, lawendą.
Fajnie pachnie. Mhm. Super, no.
<laughs> Tak, no w celu zmiękczenia tej skóry, bo po prostu lepiej mi się pracowało, tak.
Żeby było łatwiej. Jasne. No to super, okej. No to czekamy 10 minut. Wróciłyśmy, stópki wymoczone. Co dalej?
Poproszę, najpierw jedną.
Dobra, dobra. Paznokcie nie są idealne, to są moje samoróbki, przyznam szczerze, bo nie miałam czasu się umówić.
Zaraz wszystko zrobimy.
Bosko.
<laughs> Dobra. I teraz tak.
O, jak będzie mi tutaj wygodnie.
Okej. Poproszę tutaj obie.
Dobra.
I teraz poproszę jedną.
Okej.
Tak, całą, całą.
Dobra, dobra.
Okej.
Jak oceniasz stan moich stóp?
Do zrobienia.
Okej.
<laughs>
<laughs> To dobrze. Ja muszę przyznać, że ja noszę klapki, które zawierają takie kolce w podeszwie, bo one mają masować receptory. Dlatego też, że tak powiem, grubość tego naskórka na pewno jest większa niż u normalnie osób, które, że tak powiem, noszą gładkie podeszwy, bo te, które zawierają kolce, one na pewno stymulują ten naskórek do tego, aby on budował tę warstwę ochronną, prawda?
Tak, tak.
Czyli teraz co? Teraz skalpelem usuwamy nadmiar naskórka.
Dokładnie tak.
Powiedz mi, Julka, po oczyszczeniu stopy z naskórka, teraz widzę, uruchamiasz frezarkę.
Frezarka, tak. Chodzi o to, żeby po prostu wyfrezować też te miejsca, w których nie używałam skalpela, czyli te, w których nie był on po prostu potrzebny.
Rozumiem? Potrzebny. I wyrównać
Plus, tak, wyrównać dokładnie, no tak,
stópki. No i dobra, jedziemy. Czyli po złuszczeniu naskórka ze stóp, tak? Teraz przechodzimy do paznokci.
do paznokci, do całej pielęgnacji, tak.
Ok, czyli usuwamy stary żel, że można tak powiedzieć, hybrydę i założymy nową.
Dokładnie tak.
Ok, no to jedziemy.
Po usunięciu starego żelu będę teraz opracowywać skórki i ewentualnie potem skrócę paznokcie.
Teraz z separatorem na palcach. Wyszlifowane paznokcie pokryjemy kolorkiem. Czy czerwony to najpopularniejszy kolor wśród Twoich klientek?
Czerwony i różowy. Tak, najczęściej.
Okej. <laughs>
No. Chociaż są też panie, które robią sobie niebieskie, zielone.
Aha, okej.
Tak, ale zdecydowanie w większości są to róże i czerwienie.
Jasne. Czyli nie odbiegam.
<laughs>
Co teraz nakładasz?
Primer.
Okej.
Żeby wszystko się trzymało.
Czyli preparat, który ma wzmocnić utrzymanie, przyczepność.
Tak. Przyczepność płytki, dokładnie. <laughs>
A to, cóż to jest?
To jest baza akurat.
Aha, czyli podkład pod żel.
Dokładnie. Po nałożeniu dwóch warstw koloru daję top na wierzch w celu zabezpieczenia koloru i nabłyszczenia paznokci.
Moi kochani, mam piękne, zadbane, gładziutkie stópki w moim ukochanym czerwonym kolorze. Dbajmy o nasze stopy, aby ponosiły nas w różne ciekawe i interesujące miejsca. Moje stopy niebawem zaniosą mnie do kolejnych ciekawych przestrzeni i będziemy odwiedzać kolejnych ciekawych gości. Także zostańcie z nami, subskrybujcie nasz kanał, lajkujcie, dawajcie komentarze. Dzięki bardzo i do zobaczenia. Pa!